Prezentujemy ogromne szachy dekoracyjne Cezar Exclusive. Są idealne na prezent na wyjątkowe okazje. Bielki są bardzo okazałe, dekoracyjne, ręcznie rzeźbione. Wykonano je z drewna czereśniowego, dzięki czemu charakteryzują się niesamowitą lekkością i trwałością, mimo dość dużego rozmiaru. Król ma aż czternaście centymetrów. Szczegółowość detali zachwyca, a doskonała widoczność słojów drewna sprawia, że zestaw jest wyjątkowy pod każdym względem. Wewnątrz kasety znajduje się filcowa wkładka zabezpieczająca. Sama kaseta wykonana jest z drewna mahoniowo-jaworowego, metodą intarsji, jedną z najbardziej szlachetnych. Szachy Cezar Exclusive prezentują się wyjątkowo. Będą stanowić świetny prezent na jubileusze, komunie, śluby czy inne doniosłe okazje. Zapraszamy na nasze szachy po Cezary.